Siemaneczko, z tej strony Andzio, a to recenzja, opinia, coś takiego o Oshi no Ko anime, konkretnie o pierwszym odcinku, który wyszedł w tą środę, czyli parę dni temu, chyba tam ze 3. Jest to anime na podstawie mangi, którą akurat czytam prawie że od początku, czyli od kiedy chyba miał jakieś 10 rozdziałów w 2020 roku. Dlatego musiałem od razu się wziąć też za anime, kiedy ono wyszło. Od początku, pod zapowiedzi szło bez echa, wyszła polska manga, ludzie się głównie śmiali z opisu pierwszego tomu, no bo jest on dosyć komicznym, trzeba to przyznać. I właśnie kwestię tego różnorodności od właśnie fabuły pierwszego tomu i od fabuły reszty mangi bardzo dobrze wzięło się studio, które zrobiło anime, ponieważ połączyli te wszystkie 7-8 rozdziałów w jeden epizod trwający półtorej godziny. Dzięki czemu, oczywiście będzie to dużo spoilerów, całą fabułę od urodzenia dzieci aż do śmierci Ai mamy opisaną w ciągłym ruchu, znaczy w ciągu po prostu, w jednym ciągu. Dlatego też nie będą sobie ludzie myśleli pomiędzy epizodami, że o, to jest taka luźna historyjka, tu się w sumie gówno będzie działo, tylko od razu widzą, że będzie już coś zupełnie innego po tym pierwszym odcinku, bo już widzą, że ta typiara nie żyje. Co według mnie jest bardzo mądrym pomysłem. Generalnie anime zostało strasznie zhypowane po tym. Giga dostało ten wejścia, kiedy dosłownie nikt o tym nie mówił przed tym, zanim to wyjdzie, tylko takie, o, no tam Akasaka to robił, no on to Kaguya robił, może będzie ok, ale ma opis jak gówno, więc to będzie gówno. Po czym w ciągu jednego dnia wywojowali to na malu powyżej tego Full Metala, co się zdarza raz na ostatnio 4 popularne anime, co jest dziwne. Oczywiście spadło potem. Znaczy nie wiem w sumie, czy jeszcze spadło. Teraz na Aniliście akurat jestem, bo jest ładniejszy moim zdaniem, ale to nie, zupełnie nie ten temat. Tak czy siak przyjęło się odcinek pierwszy bardzo dobrze. Jest tam dużo memów, ludzie mówili w ogóle super, da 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 da, animacja, fabuła, muzyka. Wyszło bardzo dobrze. Zresztą widać, że było to raczej przewidywanym sukcesem, ponieważ już dosłownie jeden dzień po premierze zapowiedziana została przez Kadokawę figurka Ai. Dosłownie, to się rzadko zdarza, że po pierwszym odcinku już masz figurkę w skali 1 do 7 wartą 160 dolarów. To jest dosyć duży koszt. Więc widać, że jednak się ludzie tam spodziewali, że ej, no, to musi jednak wejść. Więc no, zresztą bardzo ładna figurka. Wypuszczony też teraz został opening w wersji pełnej, nie mamy jeszcze wersji skróconej, w którym puszczę kawałek tylko, bo uważam, że jest bardzo dobry, żeby nie ściągamy filmu.
無敵の笑顔だらすメディア。知りたいその秘密。
ミステリアス。
Widać właśnie tutaj bardzo ładną też grafikę, która jest utrzymana właśnie w takim ładnym stylu, nie jest to jakoś brzydko zrobiona.
抜け てるとこ さえ彼女の エリア。完 璧で 嘘つきな。
Jest to po prostu, ktoś widać, że się postarał, miał na to pomysł, tak? Nie zrobił tego na odwal się. Doszliśmy aktualnie mniej więcej do końca pierwszego tomu, te pierwsze 8 chapterów do właśnie śmierci Ai. Dokąd dojdzie cały pierwszy sezon? Ten, kto czytał mangę, może wiedzieć, o co mi chodzi, a ten, kto nie czytał mangi, tak nie będzie wiedzieć, o co mi chodzi, ale mi się wydaje, że do końca tego pierwszego ich teatrzyku, bo to jakiś teatr był, tak bym obstawiał, że do tego dojdą. Sama manga w ogóle wydaje mi się, że się będzie kończyła w tym roku, albo na początku przyszłego, coś czuję, że to ostatni ark, więc będzie uznaję miało to 150-160 chapterów do adaptacji na anime, więc to pewnie będą minimum 3-4 sezony. Nie wiem oczywiście, jak będzie później, tak? Nie, jak to będzie wyglądało, właśnie mówię, bo to jest taki efekt wow. Mam półtorej godziny ciągłego spektaklu, jakby prawie, że można wręcz to ująć zamkniętej historii, bo potem mamy już tego Aqua, co się wkurwia i mówi, ej, dobra, zabiję każdego i wszystkich, więc mamy już takie, no dobra, coś tu się jeszcze będzie działo, ale jakby tą w ogóle scenę usunąć, to mogłaby to być zamknięta historia, tak? Potem będziemy mieli 20 minut kawałków historii, tak więc po 2-3 rozdziały na jeden odcinek anime, nawet może więcej, zobaczymy, jak oni to będą robić. I w ten sposób powoli będziemy szli do przodu, progresowali. Już tutaj pokażę chyba najważniejszą właśnie scenę z tego odcinka półtorej godzinnego, czyli właśnie śmierć Ai. Też to zostało bardzo ładnie zrobione. Jest odpowiednia muzyka nastrojowa, może nie włączę, żeby filmu nie ściągnęło. Ale czuć te emocje, jak się ściemnia ekran nad jej śmiercią, tą krew. Widzicie, jest to zrobione właśnie tak, że w mandze ten panel ma taką bardziej ciągłą kreskę przy ekranie, pokazać tą śmierć, tą tragedię. I tak samo bardzo dobrze zrobili to w kresce w anime, te martwe oczy bez tych gwiazdek, już jest to po prostu ładnie zrobione. Ktoś się postarał, jest to porządna robota. No. I to tyle, jak chodzi o omówienie pierwszego odcinka. Mniej więcej mam nadzieję, że wyszło to jakkolwiek. Zobaczymy, co będzie w drugim odcinku, który też się postaram omówić. Nie jestem pewien, czy mi się to uda i czy się zbiorę do kupy, ale na razie idzie wszystko na plus. Zobaczymy, jak bardzo oceny będą też wzrastać i spadać. Na razie przyjmijmy, że jest to około 9,4, bo chyba na malu właśnie tyle jest. Jeszcze sprawdzę. No, aktualnie jest to 9,3. Zobaczymy, co jak będzie po drugim odcinku. Cześć!